Ewa Liegman, na co dzień prowadzę Hospicjum Pomorze Dzieciom. Jestem szefem hospicjum dla dzieci domowego, hospicjum perinatalnego Tulipani. Teraz tworzymy pierwsze w Polsce holistyczne centrum wsparcia po stracie. Zwykle nie rozmawiamy o śmierci. Są to tematy, które gdzieś tam są w przestrzeni naszego serca, naszego lęku. A takie spotkania, jak przebudzić się do pełni życia, są trochę prowokujące, ponieważ spotykamy się ze śmiercią, ale zawsze takie spotkanie ze śmiercią tak naprawdę pozwala nam zobaczyć nasze życie, dokładnie takie, jakie jest. Przebudzić się do pełni życia to oznacza pamiętać o tym, że pewnego dnia stąd odejdę i chcę dzisiaj zbudować swoje życie tak, żeby być wieczorem z siebie dumnym. Na szczęście pogoda ducha jest zaraźliwa i moje doświadczenie pokazuje, że nie ma człowieka bez wrażliwości. Ona czasem jest zakopana. To tak jakbyśmy mieli jako dzieci pełne skrzydła, ale w przeciągu różnych doświadczeń, lat te skrzydła nam są sukcesywnie podcinane. Czasem spotykam ludzi, którzy mają po tych skrzydłach jedno piórko w kieszeni. I te spotkania mają za zadanie to piórko wydobyć i odbudować to, co stracone.